Siemano ludziska, tutaj Patcraft i dzisiaj zostałem chirurgiem. I tak wiem, że widzieliście tą grę na wielu innych kanałach, lecz nie wiem jak wy, ale ja uważam, że po prostu każdy człowiek gra po prostu w gry po swojemu całkowicie inaczej i zawsze chciałem w ogóle, zawsze, co ja <laughs> mówię, już od dawna chciałem zagrać w tą grę, bo wydawała mi się bardzo śmieszna. A że mogę to dla was nagrać i się z wami tym podzielić, wydaje mi się całkiem spoczko. Więc e, zaczynamy. Click to begin. Aha. Klikam. O, jest. Pięknie. Dobra, e, a więc ustawiamy sobie palce A, W, E, R i spacja. O, spoko, to jest tak jakbym... Aha, to jakbym był tą ręką, no dobra. Luzik. I teraz lewym przyciskiem myszy idziemy na dół, a prawym rotatujemy i myszką się ruszam. No dobra. Okej, czekajcie. Musimy kontrolę sobie wyczaić. Okej, mały palec. Palec, który nie wiem jak się nazywa. Ym, <laughs> środkowy, chciałem powiedzieć coś innego, ale środkowy palec. Wskazujący oraz kciuk. Dobra, i teraz jak zamkniemy rękę, okej. Luz. I teraz lewy idzie, aha. Dobra, what the fuck? <laughs> I prawy co robi? Aha, trzeba pokry... Dobra, luz. Hejo! Dobra, zaczynamy tą operację i spróbuję się postaram. Yy, postaram się, żeby ten gościu tutaj na mnie umarł. Yy, więc tak, mam nadzieję, że jest w dobrych rękach. Trzeba to wziąć. Chodź tu. Jak się dziwnie naciąga. <laughs> What the fuck? Coś, coś czuję, że, że jednak nie przeżyję. Bo jest to dość trudne, kurczę. Wow, what the fuck. Nie, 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 nie. Okej. Daliśmy mu na twarz to. Aha, dobra, spadnie. Luzik. <clears throat> Czym by mu tu te żeberka rozwa... A. Może wiecie co? Ja nie pójdę w tą piłę, tak jak większość, a pójdziemy w młotek. Oh shit. Chodź tu, młotku. Okej, okay, mamy młot. Nie mamy młota. Teraz mamy młot. Mamy młot, jest, dobra. Spoko. Przygotuj się. Ua! Jakoś musimy mu... Oh shit! <laughs> Tego się nie spodziewałem. Całe żebra mu wypadły. What the fuck? Okej, czekajcie, odłożymy. Nie no, profesjonalnie mi idzie, muszę przyznać. Teraz trzeba mu... What the fuck, co mi się z ręką stała? Taka krzywa jakaś. Uuu, można jeszcze rotatować do przodu i do tyłu. Aha, spoko, dobra. Teraz trzeba mu to wszystko wziąć. Ua, to płuca. I te, i te kości wszystkie. Ua, bo wiecie co? Zrobimy to tak hardkorowo. Ua, a masz. Wyłaźcie.
Wychodzić. Kurczę, ta gra jest trudniejsza niż mi się wydawało. Myślałem, że będzie troszeczkę łatwiejsza. Okej, chodź tu. Dawaj. O, fuck. Dobra. To płuco wyjmiemy. I będziemy mieli wszystko już uprzątane w miarę. Jeszcze to żeberko. Opa. Dobra, jest w miarę us... Czekajcie, już jest w miarę spoko. I czekajcie, tu było to serce, tak? Dobra, mamy serce. Otworzymy, żeby było przygotowane. I potrzebny jest nam skalpel, czy coś, czym byśmy wycięli to drzewo. Drzewo, co ja mówię? <laughs> Serce. Okej, weźmiemy to. Czekajcie, tak trzema paluszkami, tak profesjonalnie. I przetniemy te oto... Uah! O rany. Nie chcemy, żeby umarł. Czekajcie, trzeba do przodu. O! O Jezus Maria. Nie, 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 nie. Do góry, do góry, do góry. Nie, stary, nie, nie rób. Nie umieraj. Dobra. <clears throat> Na dół, precyzyjnie. I... Uwaga, tniemy. Ciach, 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 ciach. Okej. <laughs> Okay. What the fuck, jak ona się śmiesznie obkręca. Chyba właśnie udało się nam przeciąć to serducho, czy znaczy jego te żyły. I zobaczmy, czy się nam udaje wyjąć. Chyba się jeszcze trzyma na czymś, albo wydaje mi się. Okej, chodź do nas, serduszko. Serduszko. Jest! Udało, udało mi się je podnieść. Spoko, rzucimy je gdzieś tutaj i bierzemy to serce. Kurczę, ale jak będę mu musiał dać wszystkie to z powrotem, to co mu rozwaliłem, to będzie troszkę kiepsko. What the fuck, chodź. Ua, serce. I co teraz? O, o. Chyba nie działa. Czemu nie działasz? Działaj. Jest! Udało się! Yeah! Wygrałem! A plus plus. Pięknie. Udało się nam go uratować. Kurczę, chyba zostanę chirurgiem, naprawdę. Nie, a tak naprawdę mam nadzieję, że się wam ten odcinek podobał. Ym, no i co, możecie zostawiać lajki, komentarze, subskrybować. Wiecie w sumie, jak to wszystko działa. Ja się z wami zobaczę w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!